Troszkę inna, większa cewka i śruba M szesnaście.
Mhm. No jeszcze tak, ale to tak jak mówię, zależy od której. Jak coś to niech dzwonią, to się podjedzie, się i klucze dać, czy coś tam z boku postawią. No dobrze, ale o której będą? Czy oni już wyjechali tą lawetą? No niech dzwonią, jak wyjadą. Jak mówię, jak coś to nie wiem, z boku placu się postawia, sobie to wciągnę czy coś, czy, czy jeszcze może będę. O to chodzi. Roboty to ja mam na tydzień czasu do przodu. Ja bym mógł tu zamieszkać.
Jak widać, nagrzewnica indukcyjna ROCKFORCE półtora kilowata no, potrafi nagrzać śrubę M szesnaście do czerwoności, klej wytapia się.
No do mnie dzwoni stary.
Co prawda troszkę to trwa, nie jest to Magnum trzy kilowatowe, ale myślę, że za cenę półtora tysiąca złotych całkiem rozsądne narzędzie. Polecam.